No i jak ostatnio mam w zwyczaju, kolejna potrawa inspirowana szynką parmeńską i mozzarellą. Taka bardzo, bardzo prosta. Ja zrobię sobie słodki ocet balsamiczny, ale jeżeli nie chce się Wam w domu tego robić, możecie z powodzeniem kupić crema di balsamico i doskonale się będzie do tego nadawał. Trochę miodu wędruje nam na patelnię i ona ma się teraz lekko, lekko skarmelizować. W międzyczasie weźmiemy sobie sałatę. Taki miks kupiłem. Do tego wędruje oliwa z oliwek i trochę oliwy z peperoncino. Muszę to wymieszać. Pamiętajcie, żeby zrobić to tuż przed podaniem, bo ta sałata bardzo szybko będzie nam opadać. Przekładamy sałatę. Ja do tej sałaty użyję dzisiaj świeżych fig. Ścinam sobie ten twardy ogonek i od góry nacinam na krzyż. Spójrzcie, już gotuje nam się miód. Na ten gotujący miód wędruje zwykły ocet balsamiczny. Zostawiamy go, aż się porządnie wyredukuje. I teraz taki kulinarny myczek. Naciskamy ją tutaj od dołu i robi się taki kwiatuszek. Jeden. Figi są dobrze dojrzałe. Bardzo fajnie wyglądają, jak się je tak otworzy. Na to słuchajcie, mozzarella właśnie, świeża kulka mozzarelli, ale nie krojona. Chodzi nam właśnie o to, aby ją tak porozrywać. Szynkę rozkładamy po całej sałacie. Według uznania. Spójrzcie, zmienił swoją konsystencję. I teraz takim ciepłym polewam całość. Całość skrapiam jeszcze oliwą z oliwek. To już ostatnia propozycja w dzisiejszym programie. Zapraszam na kolejną odsłonę Smaków Miasta.